Wydało się, w jakich warunkach żyje rodzina pięcioraczków z Horyńca. Internauci są przerażeni. W sieci wrze po publikacji zdjęcia kuchni Dominiki Clarke. Internauci komentują warunki, w jakich żyją dzieci, to realne zagrożenie. Rodzina pięcioraczków z Horyńca w centrum zainteresowania. Dominika Clarke, znana szerzej jako mama pięcioraczków z Horyńca, od dawna dzieli się codziennością swojej wielodzietnej rodziny w mediach społecznościowych. Po narodzinach pięcioraczków, z których jedno niestety zmarło po porodzie, wraz z mężem i dziećmi zdecydowała się na radykalny krok, wyprowadzkę z Polski i życie w Tajlandii. Ta decyzja od początku wzbudzała kontrowersje, wielu obserwatorów pytało, dlaczego rodzina porzuca komfortowy dom w kraju na rzecz znacznie skromniejszych warunków. Z biegiem czasu Dominika zaczęła coraz intensywniej relacjonować codzienne życie dzieci. Na Facebooku, Instagramie, TikToku i YouTubie pojawiają się dziesiątki nagrań i zdjęć z udziałem najmłodszych. I choć część internautów z zaciekawieniem śledzi losy licznej rodziny, rośnie też grono osób, które otwarcie krytykują nadmiar publikacji, a nawet ostrzegają przed sharentingiem. W takich warunkach żyje rodzina pięcioraczków z Horyńca. Najnowsza burza wybuchła po tym, jak Dominika Clarke opublikowała zdjęcie kuchni, na którym jej starszy syn zmywa naczynia. Uwagę internautów przykuł jednak nie tyle chłopiec, co otoczenie, bałagan, porozrzucane przedmioty i ogólny chaos. Komentarze były ostre. Jak można małe dzieci w takim syfie wychowywać? Tamtona zarazków się mnoży. Jak można żyć w takim chlewie? Jedna z internautek zwróciła też uwagę na zwisający przedłużacz znajdujący się tuż za chłopcem, określając go mianem realnego zagrożenia. Inna osoba przypomniała o wcześniejszym zdjęciu, na którym widać butlę gazową w zasięgu dzieci, według niej to obłęd. Coraz więcej wątpliwości, czy to jeszcze codzienność, czy już narażanie dzieci? Wielu komentujących zastanawia się, czy decyzja o emigracji była słuszna. Szczególnie że, jak sami piszą, w Polsce Clarke miała zapewnione znacznie lepsze warunki bytowe.
Bardzo duży bałagan, rozumiem, że przy takiej ilości dzieci to trudno zachować czystość i porządek, ale chociaż trochę się postarać, warunki bytowe naprawdę kiepskie. Ciekawi mnie tylko, dlaczego z dobrobytu w Polsce udali się na tak spartańskie warunki, czytamy wśród komentarzy. Wizerunek rodziny Clarke, niegdyś odbierany jako pozytywny i inspirujący, zaczyna być przez część internautów odbierany jako kontrowersyjny. Pojawiają się pytania o granice prywatności dzieci, bezpieczeństwo w domu i sens pokazywania wszystkiego w mediach społecznościowych. Czy Dominika odniesie się do zarzutów? Jak na razie, milczy.